Cześć, tu Patryk. W dzisiejszym odcinku z uwagi na aurę pogodową i zbliżający się sezon rąbania przybliżymy Wam historię marki Krumpholz, czyli producenta słynącego z narzędzi ogrodowych i leśnych. Zapraszam do oglądania. Kilka słów o samej marce. Firma powstała w 1799 roku po zakupie istniejącej, dobrze już znanej kuźni niemieckiej. Po przejęciu przez rodzinę Krumpholz kuźnia została przekształcona w zakład produkujący narzędzia. Tradycja produkcji narzędzi jest zachowana i pielęgnowana aż do dzisiaj przy jednoczesnym wzbogacaniu oferty o nowy asortyment. Firma Krumpholz wytwarza narzędzia dla leśnictwa, ogrodnictwa i budownictwa już od ponad 200 lat. Produkowane w Bawarii narzędzia znajdują uznanie nie tylko w Niemczech, ale również w pozostałych państwach Europy i w Stanach Zjednoczonych. Jakość i tradycja zostały uznane i docenione bardzo prestiżowym wyróżnieniem. Marka Krumpholz została zaliczona bowiem do elitarnego grona marek stuleci i może posługiwać się pieczęcią gwarantującą niemiecki standard jakości. Śmiało można powiedzieć, że to królewska klasa, do której należą najlepsze i najstarsze marki w Europie. Ogólnie marka Krumpholz, tak jak już wspomniałem, produkuje narzędzia zarówno ogrodowe typu łopaty, motyki, grabie, pikowniki i tym podobne oraz oczywiście w dużo szerszym zakresie to, na czym dzisiaj się skupimy, czyli narzędzia leśne takie jak siekiery, topory, kliny. Każde z narzędzi leśnych możemy podzielić na podgrupy, czyli tak naprawdę skonfigurować je odpowiednio pod swoje potrzeby. Przykładowo siekiery leśne możemy podzielić ze względu na kształt głowni, długość trzonka i użytego drewna do jego produkcji. Warto zaznaczyć, że w przypadku narzędzi Krumpholz zawsze używana jest stal narzędziowa wysokogatunkowa, zimnowalcowana, hartowana olejowo. Elementy wymagające największej twardości robione są z wytrzymałej stali szwedzkiej oznaczonej symbolem CK45. Jest to stal średniowęglowa, charakteryzująca się wyjątkowo dobrą obrabialnością i wysokimi właściwościami rozciągającymi. Proces wytwarzania narzędzi od samego początku jest ręczny, jak w prawdziwej kuźni. Oczywiście wiadomo, że niektóre elementy procesu produkcji są wspomagane maszynowo, natomiast w większości narzędzia kute są ręcznie, a następnie indywidualnie sprawdzane, dzięki czemu części metalowe podlegają dożywotniej gwarancji. Jeśli chodzi o trzonki, do ich produkcji używa się tylko dwóch gatunków drzew. Pierwszy to jesion, drugi to styliska z orzesznika amerykańskiego, odznaczającego się szczególną wytrzymałością. Pierwszym typem siekier, jakie sobie omówimy, są siekiery ciesielskie, dekarskie.
Siekiery wyróżniające się stosunkowo krótkim trzonkiem i dodatkowo charakterystycznym wgłębieniem, które pozwala na trzymanie siekiery ciesielskiej blisko ostrza, co znacznie zwiększa precyzję pracy przy jednoczesnej ochronie dłoni. Siekierą ciesielską można ciąć od płaskiej strony pod minimalnym kątem, co pozwala na wyjątkowo precyzyjną pracę z obrabianym materiałem. Taka konstrukcja minimalizuje również ryzyko wcięcia za głęboko czy niepotrzebnego rozłupania kawałka drewna. Kolejną cechą charakterystyczną jest prosta krawędź tnąca. Zapewnia ona równomierne cięcie na całej długości drzewa. Siekiera ciesielska na górze obucha ma dodatkowy zaczep, dzięki któremu możliwe jest użycie siekiery do na przykład wyciągania gwoździ. Z uwagi na taką budowę siekiery dedykowane są głównie do prac dekarskich, ciesielskich, a także do artystycznego obrabiania drewna jako nieocenione narzędzie pracy rzeźbiarzy. Drugim typem są siekiery uniwersalne, czyli tak zwane siekiery gospodarskie, nadające się do wszelkich prac przydomowych i ogrodniczych, a także do drobnych prac leśnych. Ich budowa sprawia jednak, że są zbyt mało wyspecjalizowane pod kątem jakiejkolwiek precyzyjnej pracy. Siekiery uniwersalne są cięższe niż siekiery ciesielskie, jednakże lżejsze od siekier rozłupujących. W przypadku tych narzędzi stosujemy zasadę, że im bardziej miękkie drewno, tym dłuższą i cieńszą krawędź tnącą powinna mieć siekiera, a im twardsze, tym krótszą i grubszą. Siekiery uniwersalne mają głownię ważącą przeważnie od 1,2 kg do 2,5 kg, a długość trzonka między 70 cm a 95 cm. Kolejnym typem, o którym warto wspomnieć, są siekiery do łupania. Odznaczają się one dość długim styliskiem. Wraz ze wzrostem długości trzonka wzrasta bowiem prędkość kątowa, a dodatkowo spora waga głowni sprawia, że nie tracimy tyle energii po trafieniu w cel. Siekieromłoty to bardzo dobre narzędzia głównie do łupania dużych plastrów drzewa. Praca przy użyciu tego typu siekier jest jednak zdecydowanie mocno męcząca. Tak więc tutaj już pokażę z bliska, jak wygląda siekieromłot i ogólnie jak wyglądają wyroby Krumpholza właśnie na przykładzie tego siekieromłota. Czyli mamy krótkie ostrze, dosyć grube w przypadku siekieromłota, co jest widać. Zakończone tutaj mamy ten klin, więc jeśli byście potrzebowali siekiery do rozłupywania, no to siekieromłot nada się, natomiast trzeba pamiętać, że jest ciężki i możemy się szybko zmęczyć. Klin jest po to, żeby łatwiej rozbijać, rozłupywać drewno. Z tyłu młot, który przyda się w budownictwie, tak, bo mamy tutaj taką siekierę. Dodatkowo jest taka specjalna osłona. Tutaj to można też zrobić właściwie ręcznie, w każdej siekierze owinąć po prostu jakimś kawałkiem skóry czy gumy po to, żeby zabezpieczyć to najbardziej newralgiczne miejsce, czyli tu często się zdarza, że tu siekiera właściwie najbardziej obrywa, może dojść do złamania.
No i w przypadku siekieromłota, tak jak już wspominałem wcześniej, mamy wyjątkowo długi trzonek, a to po to, żeby ta siła uderzenia była jak największa. Ostatni typ, który sobie omówimy, to siekiery do rozłupywania klinowe. Jedne z najczęściej wybieranych. Siekiery do rozłupywania są znacznie węższe, to znaczy mają najczęściej pełny płaski szlif o dość małym kącie. Odpowiedni kształt obucha powoduje, że nawet nie do końca przecięte drewno zostaje na tyle rozsunięte na boki, że pęka pod wpływem wewnętrznych napięć. Dodatkowo klin znajdujący się na policzkach głowicy zapobiega jego zakleszczeniu się w drewnie. Taka konstrukcja siekiery klinowej pozwala na dość mocne zagłębianie i odrąbywanie dużych kęsów drewna. W Krumpholz do wyboru siekiery z jednym klinem lub dwuklinowe. Podczas zakupu siekiery bardzo ważne jest zwrócenie uwagi na trzonek, w jaki wyposażono narzędzie. Osadzenie toporzyska na głowni siekiery to najsłabszy konstrukcyjnie punkt tego narzędzia. Użycie niewłaściwie dobranych lub nietrwałych klinów może doprowadzić do luzowania się głowicy i uszkodzeń samego toporzyska. Drewno jako żywa materia posiada właściwości higroskopijne, czyli wchłania i oddaje wilgoć, co z czasem może powodować tak zwane kurczenie się trzonka, dlatego tak ważnym jest dobór odpowiedniego rodzaju drzewa i zwrócenie uwagi na fakt, aby było ono dodatkowo zabezpieczone, na przykład poprzez pokostowanie olejem lnianym. Eliminujemy wówczas m.in. problem pęcherzy na dłoniach przy dłuższej pracy siekierą oraz zawitanie niepotrzebnych gości jak korniki czy inne stwory drewnolubne. Najlepszym wyborem jest rękojeść z drewna hikorowego. Drewno to odznacza się długimi, zwięzłymi i bardzo elastycznymi włóknami, dzięki czemu znane jest ze swej doskonałej wytrzymałości i odporności na obciążenia dynamiczne. Podobne właściwości w naszych warunkach klimatycznych posiada drewno jesionu. Najgorszą alternatywą są trzonki wykonane z drewna bukowego. Są one dość kruche i mało odporne na udary, wprawdzie najtańsze, ale niestety ta niska cena podąża właśnie za niską jakością. Dlatego w przypadku narzędzi Krumpholz nie znajdziecie stylisk innych aniżeli tych wykonanych z jesionu czy hikory. Co ważne, wybierając siekierę z trzonkiem drewnianym, warto zwrócić uwagę przede wszystkim na przebieg ułożenia słoi oraz na to, aby oś ostrza pokrywała się z osią styliska. W innym przypadku trzonek może zwyczajnie pęknąć przy uderzeniu w drzewo. Indywidualne sprawdzenie produktów w kuźni wyklucza takie problemy już na starcie. Jako ciekawostka spójrzcie, jak nabite są głownie siekier Krumpholz. Ucho jest szczelnie wypełnione trzonkiem, a dodatkowo w środek mamy wbity kuty klin. Ponadto producent zaleca moczenie siekiery przez kilka godzin, żeby drzewo nieco napęczniało, zwiększyło swoją sprężystość.
Taką procedurę można powtarzać co jakiś czas, gdyby pojawił się luz między głownią a styliskiem. Pamiętajmy, zakup dobrej jakościowo siekiery to inwestycja na lata. Odpowiednie wyważenie, waga, kształt głowicy adekwatny do pracy, jaką będziemy wykonywać oraz gwarancja, jaką oferuje nam na zakupione narzędzie producent, to elementy, na które powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, dokonując wyboru tego niezbędnego w wielu domach narzędzia. W przypadku firmy Krumpholz, która jest pewna jakości swoich wyrobów, otrzymujemy dożywotnią gwarancję na metalowe elementy. Na koniec chciałbym Wam pokazać, bo czasem pytacie o wyjątkowo wytrzymałe kliny, wyroby Krumpholza. Mamy do wyboru kilka rodzajów klinów, proste, skrętne, dłuższe czy krótsze. To, co je łączy, to wysoka jakość wykonania, oczywiście ręcznie kute z tej samej co siekiery solidnej stali. Z firmą Krumpholz mamy przyjemność współpracować od kilku lat. Narzędzia, które tworzą, śmiało można określić mianem produktu premium. Świadczy o tym jakość materiałów użytych do produkcji, ręczne metody kucia, które od ponad 200 lat są udoskonalane oraz to, że ich narzędzia są sprzedawane tylko u wybranych dealerów i w marketach ich nie uświadczycie. W tym miejscu chciałbym pozdrowić Krumpholz Polska, panią Joannę i Adama Tereszkiewiczów, którzy od lat zajmują się dystrybucją marki na terenie naszego kraju. To już koniec na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się odcinek o marce Krumpholz, ich siekierach i czy chcielibyście obejrzeć coś o narzędziach ogrodniczych. Nie zapomnijcie o łapce w górę i o subie. Cześć!